Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Martyna.
Zabawa. Zabawa.
A w dzisiejszym odcinku będę otwierać prezenty od widzów w MovieStarPlanet. Kiedyś grałam w MovieStarPlanet codziennie. W tym momencie robię to bardzo rzadko, także przepraszam Was trochę za takie zaniedbanie tej serii. Ja ją uwielbiam, ale dalej mam problem z komputerem. Jak widzicie, będę grać na telefonie, co nie jest jakieś super. Zakręcę sobie kołem fortuny, bo na pewno tutaj dużo hajsu i fame'u na mnie czeka. Także sorry, muszę po prostu kupić komputer, uzbierać sobie na niego pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie jestem w stanie w tym momencie zorganizować ślubu, na który tak bardzo czekacie, ale obiecuję Wam, zrobię to jeszcze w lipcu raczej nie, ale w sierpniu na pewno. Okej, nie wiem, tutaj jak widzicie koło się totalnie zacięło. Dobra, skoro jestem w aplikacji mobilnej, to mogę Wam w końcu pokazać moje zwierzaki, o ile jeszcze żyją. Oj, kuc już kona, PDD też kona, mój ukochany gołąb, którego kupiłam sobie w pierwszym odcinku, nie, chyba nawet nie zrobiłam tego na wizji, który był po prostu moim pierwszym zwierzakiem. Okej, dam mu tabletki. No i elegancko, zobaczcie, ma 33 level, jest już bardzo wysoki, duży, umie nawet sztuczki. Zobaczcie, ile sztuczek tutaj, proszę, zwinie się w kulkę. Wow, gołąb, naprawdę? Jestem pod wrażeniem. No ale dobra, zobaczmy prezenty, które dostałam od widzów. Tutaj jak widzicie stylizacja z poprzedniego odcinka, który nagrywam z Pawłem. Jeśli jeszcze ktoś z Was go nie widział, to koniecznie potem musicie nadrobić. A jeśli widziałeś ten odcinek, to napisz w komentarzu niezły banan. Kto wie, ten wie, o co chodzi. O, proszę, mój ostatni status. Lubię kebab z ostrym sosem, chomik, świr. Pytanie, czy ja w ogóle mogę otworzyć prezenty od widzów w telefonie?
2 hours later.
Milion lat zajęło mi rozkminianie tego, jak wejść w prezenty na telefonie. Już bałam się, że odcinek do niczego i że bez kompa nie zrobię, ale na szczęście weszłam tutaj. Sława fortuna, prezenty. Widzę, że mam tu jakąś plagę fioletowych prezentów, więc dzisiaj będą fioletowe. To naprawdę jest jakaś plaga. Sandy, Kiara, Hejka, tu pewnie Amelka, Oliwia, Maja. Czyżbyście się zmówiły? Maja dała mi... Wow! Jak to zrobiłaś? To jest sukienka jakby projektancka, ale nie widziałam takiej z wyciętymi bokami w ogóle. Wow, super to wygląda. Chcesz to założyć? Mhm. No ale nie zobaczymy, jak wyglądam teraz. Zrobię oczywiście stylówkę z prezentów od widzów i wrzucę ją do moich looków, będziecie mogli ją oceniać w komentarzach. Oliwia. Jak to możliwe, że w fioletowych prezentach są białe i czarne rzeczy? Czy to nie miało być tak, że kolor prezentu świadczy o tym, jaki jest kolor rzeczy w środku? Super sukienka przyda się na ślubik, jak nie dla mnie, to dla moich druhen. Szczęściara 1. O, super włosy, trochę nie ten kolor, ale prawie, prawie. Czarny kotek. Uuu, tych włosów w ogóle nie widziałam jeszcze, są w idealnym kolorze. Ubieram. I dalej ten banan na głowie tam. Alicja 3 9 9 9 9 9 9.
Taka cute opaseczka. Jak zwykle powtarzam, nie będę każdemu z osobna dziękować, bo naprawdę dziękuję Wam wszystkim. Nie chcę kolejnych minut filmu robić na podziękowania. Super, że wysyłacie mi te prezenty. Trochę mam ich za dużo. W tym odcinku też dam trochę prezentów Wam od siebie. I zacznę w końcu też rozdawać dalej, bo po prostu tyle rzeczy mi nie jest potrzebne. Wow! Diamentowa tiara! Nie mam takiej ładnej, ale mam koronę. W tej koronie czuję się trochę jak głuptas, nie jak jakaś księżniczka, ale lepsza taka korona niż żadna chyba, nie? Dobra, patrzymy dalej. Oliwia 2711. Waiting na zamówienie. Okej. Fajnie, fajnie. Uwielbiam animację w ogóle w MovieStarPlanet, to moja ulubiona rzecz. Czarna spódniczka. Kiedyś czarne spódniczki to były po prostu, nosiłam je do wszystkiego, codziennie. Czarna spódniczka była stałym elementem moich looków i nie chodzi o MovieStarPlanet, tylko normalne życie. Dobra, ściągam tą koronę, bo wygląda naprawdę tak głupio. No nie, ściągnęłam ją <laughs> i dokładnie taką samą dostałam. I to był mega dziwny przypadek. Teraz poczułam się naprawdę dziwnie. To było dziwne, okej? Czy to znaczy, że mam ją założyć? No dobra, dobra. Skoro tak chciał los albo jakaś siła wyższa, ufolutki te sprawy. Okej, zobaczmy dalej. Kitinika 15. Fajne butki na platformie. Wyglądają jak takie balerinki różowe. Spoko, że są różowe, bo czarnych już mam kilka par, a różowych jeszcze nie. O, spoko t-shirt. Patrzcie, też mam z kwiatkiem. Haha, yeah, no tu tuż pod ręką, więc jak widać naprawdę lubię takie t-shirty. Ojejku, a te wyglądają w ogóle jak dla jakiegoś dziecka, takiego bobaska, ale wiem, że nie są, wiem, że są dla mnie, tylko tak wyglądają. Dobra, Kiara 308 dała mi w prezencie zapinaną bluzę Girl Squad. Tak, dziewczyny, pamiętajcie, Girl Squad, trzymajcie się razem, bo w kobietach jest siła. Pamiętajcie o tym, żeby być dobrą przyjaciółką, dobrą koleżanką i w ogóle nie kłóćcie się o głupoty, a jak już się kłócicie o głupoty, to sobie to wyjaśnijcie i idźcie dalej. Nie obrażajcie się bez sensu. Siła dziewczyn naprawdę jest potężna i musimy się wspierać, a nie sobie dopiekać i być jakieś zazdrosne i tak dalej. Okulary, okej. 20 na 20. Nie wiem, co to za nazwa, ale teraz na pewno będę widzieć lepiej. Carly 30. Proszę, takie spodenki z wysokim stanem w krateczkę. Jak widać, bardzo lubię spodenki z wysokim stanem, więc dziękuję. Miałam nie dziękować. Uuu, żałuję, że to nie jest w kolorze takim, jaki powinien być. Naprawdę mocno żałuję, bo fryzura genialna. Lecimy dalej. Fioletowy o, ej! Spoko, to są świąteczne portki. I moim zdaniem założenie świątecznego motywu typu koszula, świąteczny sweter czy świąteczne piżamowe portki w lato to jest totalny swag, totalny lans i w ogóle najlepszy pomysł ever. I w następnym odcinku wystąpię, albo w jakimś niebawem wystąpię w świątecznym swetrze. Macie moje słowo. Little Cat 21. Co tu dla mnie? Uuu, fiu, fiu. Błyszczące platformy, kolorowe, piękne, piękne. Rosalie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden. Uuu, Spływający ser z oczu. Dobra, czas się pozbyć tej korony. Jeśli tym razem zaraz dostanę koronę po prostu znowu, to znak, że ufolutki istnieją, naprawdę. Proszę nie, proszę nie. Okej, już naprawdę to byłoby mega dziwne, więc dobrze, dobrze, dobrze. Specjalne pozdrowienia. Ej, pierwszy raz w życiu dostałam specjalne pozdrowienia. Od Lena Chrzan 1. Dziękuję bardzo. Nie, o co tu chodzi, że dostałam fame'u w ogóle mega dużo i pieniędzy? Dzięki, Lena. Wow, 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 wow. Słodki Rożek LPS TV03, no skomplikowana nazwa. Opaska, ej, śliczna, w ogóle takie są teraz mega modne, a niebieski w tym momencie to jest mój ulubiony kolor. Dobra, słuchajcie, chyba czas najwyższy wręczyć komuś prezent. Jeszcze wrócę do odpakowywania, bo nie mam zbyt wielu elementów do tego, żeby stworzyć z tego super stylówkę, ale zobaczmy. Daj prezent, dam, no pierwszej osobie, która pojawiła mi się na liście, prawdopodobnie jest to osoba z moich znajomych. Co by jej tutaj dać? Może takie okulary, one są bardzo fajne. Dobra, już wiem, czemu jest tyle fioletowych prezentów, po prostu to jest basic, w sensie prezent z założenia jest fioletowy. Ja zmienię na różowy, no bo to prezent od Martyny Zabawy. I dodaj wiadomość do prezentu. Pozdro 600. Nic lepszego mi nie przyszło do głowy, wiem, że to jest słabe, ale nie mam godziny czasu, żeby się zastanawiać. Kolejny prezent dam Daria 87960, też kojarzę, że jest moją znajomą, zawsze bierze udział w akcjach i tak dalej. Co by jej tutaj wręczyć? O, może jakieś włosy. Tutaj wręczę jej takie so pink. Jej napiszę pozdro 789. Trochę bardziej oryginalnie. Okej, a powiedzmy teraz Olrix dała mi prezent i czy ja mogę jej od razu go oddać? W sensie nie, że ten. A, jest! Prezent back. Może takie baletowe koturny. Oj, nie napisałam jej pozdro. No nieważne, nieważne. Lecimy dalej. Leniori 966 dała mi włosy Miss Agi. Fajna fryzura, ale to były włosy Miss Agi, to mogę Miss Adze w sumie to podarować. Ania 149 Fox Time. Jezu, już mam tyle tych lisów, że mogę założyć cały lisi gang. Może to jest pomysł na odcinek. Zakładam lisi gang z widzami. Amelka 9901. Może stworzę jednak nie gang lisów, a gang lasu, bo mam tutaj jelonka chyba. Fanka 66666. So pink. Nie ten kolor, ale prawie byłaś blisko. Amelka 99 mi tutaj dużo dała rzeczy. O, no sami wiecie, co przed chwilą mówiłam o tych świątecznych rzeczach. Zarąbiste. Może zaraz w ogóle stworzę taką świąteczną stylóweczkę. Oddam jej prezent. O, może taki t-shircik. Też tu oczywiście zmieniam kolor prezentu. I jej napiszę pozdro 300. Widzicie, jestem bardzo oryginalna z tymi wiadomościami. Selena. No fajne, ale nie dla mnie, nie ten kolor. Kawa 3203. No mówiłam, cały las. Jak chcecie, żebym zrobiła taki odcinek, to piszcie gang jeleni w komentarzach. O, to super. Też dam Ci prezent, kotku. Okulary, żebyś lepiej widziała. Lilusia, pusia. O kurczę, tych sukienek to już mam tyle, że mogłabym otworzyć sklep z rzeczami MovieStarPlanet. Ale i tak dziękuję, naprawdę fajne one są. Po prostu teraz mam więcej, żeby rozdawać. I'm Sana 2.
O, taki kawaii blaż, że wiecie, jak w jakimś anime czy coś, takie policzki ubiorę od razu. Dobra, otwieram trzy prezenty, daję trzy prezenty i robię stylówkę niezależnie od tego, czy mam rzeczy, które do siebie pasują, czy nie. Jakieś buty by się przydały. Proszę buty? Nie, ale super naszyjnik, Sun Moon. W zamian za taki naszyjnik dam Ci, moja droga, takie buciki. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. Lecimy dalej. Oliwia 2711. Idealne, piękne, ubieram. Patricia. Proszę buty? Nie, to włosy i to nie w tym kolorze. Little Cat 21. Ojejku, wysłała mi obłok. To naprawdę przeurocze. Czy to można... A nie, to jest do domu. Super. Teraz będę mogła bujać w obłokach cały dzień. Też jej dam jakiś prezent. Co by Ci tutaj, kochana, dać? A może takiego kaktusika? Uwielbiam kaktusy. Mam jednego w domu i czuję się przez to, jakbym była w jakimś Meksyku czy coś. Po co jechać na wakacje, jak można po prostu mieć kaktusa w pokoju i czuć wakacje cały czas. Dobra, potrzebuję jeszcze jakichś butów. Lilusia, Pusia, proszę. O, kolejne meble, wow. Blomowbu 1. Nie ten kolor, ale dzięki, byłaś blisko. Ania 149876. Fajny topik, fajny topik. Brzoskwinkowy, też Ci dam prezent. Masz tutaj różowe włosy, łap. Dla mnie są zbyt różowe, ale może dla Ciebie będą fajne. Dobra, przysięgam. Ostatni prezent. Kawa 3203. Bałwan, okej, to ja już wiem, jak będzie wyglądał mój outfit. Poczekajcie tylko na to. Jako wyraz wdzięczności również dam jakiś prezent koleżance, może takie trampeczki. Okej, czas robić stylówkę. Czemu to nie jest chronologicznie poukładane? No hello. Zdejmij ciuchy, zdejmuję wszystko. Ale nie podglądajcie, jak stoi na samym staniku. Serio, widzę, że to robicie. To jest w ogóle idealny outfit na plażę, naprawdę, polecam. Wow, mam nawet dół do bałwana. O, okej. Buty chyba tylko jedne, a nie, dwie takie, no kurczę, one tutaj nie będą pasować. Mam inne, okej, jakby nie założę butów od widzów, tylko takie, bo one pasują idealnie. I w akcesoriach liczę na to, że będzie głowa banana. <laughs> Co ja mam z tymi bananami? Bałwana oczywiście. Włosy chyba też dam jej swoje jakieś, żeby po prostu pasowały do tego bałwana. Tak wygląda idealnie. Teraz idę stworzyć mój nowy look. Look od widzów. Nazwij swój look, jakby to go nazwać? Nazwę go Ho, ho, ho. Dobra, look ho, ho, ho jest już gotowy. Teraz pójdę do mojego pokoju. Klasycznie spytać o opinię moich widzów. Od razu zrobię jakąś animację. Może będę sobie grillować. O, idealnie to wygląda naprawdę. Grillujący bałwan w ogóle czegoś takiego to chyba jeszcze nie było. A co tak mało widzów w moim pokoju? Zazwyczaj bywa i tak, że nie mogę do niego w ogóle wejść. Chyba zapomnieliście już o mnie po prostu, bo tak długo nie grałam w to. No cóż, to spytam Czerwonej Róży.
Aha, czerwona róża poszła sobie. Nie wierzę, jestem w moim pokoju sama w ogóle chyba pierwszy raz w historii tej gry, a nawet nie jest późna pora, jest jeszcze jasno. Czy wygracie teraz mniej w tę grę, czy co robicie, że was nie ma w moim pokoju? Przepraszam bardzo. No to idę na czat. Może na plażę, no bo ten outfit idealnie pasuje na plażę. Ej, mega dziwna sprawa, nie wiem dlaczego tu jest tak mało ludzi. Co się stało z tą grą? Czemu jestem sama w ogóle z jakąś dziewczyną? Co? Czemu tu jest tak mało ludzi? A inne pokoje za to pełne. O, widzę, że nie jestem tu jedynym świrem generalnie. Chciałam tutaj zaimponować komuś, a tego nie zrobię, bo ludzie wyglądają śmieszniej. Bałwan! O, proszę, ale zostałam zauważona przez różową diablicę. Zrobię jeszcze jakąś animację. O, breakdance'a zatańczę. Muszę się trochę teraz popisać. O, bałwan z sześcioma nogami w ogóle to jest to. Oceniajcie stylówkę od 1 do 10. Fajna stylowa. Komuś upiec kiełbaskę? Bałwan smaży hot dogi. No właśnie, tak myślałam, że jest to dosyć zabawne, no bo w końcu bałwan mógłby się roztopić nad takim grillem. Dobra, idę jeszcze do skateparku. Oczywiście wypiszcie wasze oceny stylówki w komentarzach od 1 do 10. Ja tu liczę na same dziesiąteczki. Usiądę sobie na pomarańczy. Co tu za podrywy? Siema, kotku? Czemu nikt nie zwraca uwagi na bałwana na pomarańczy? Teraz czas na tęczowy zjazd! Whee! Oni są chyba zajęci jakimś podrywem i w ogóle nie robi na nich wrażenia. Bałwan zjeżdżający z tęczy. Dziwacy. No cóż, trudno. W takim razie kończę odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie mi, czemu nie gracie w MovieStarPlanet. Dlaczego w moim pokoju nikogo nie było? Czy teraz po prostu macie wakacje, wolicie jeździć na rolkach niż siedzieć w telefonie? Co bardzo szanuję, ale po prostu mega się zdziwiłam, że jest tak mało osób w grze. I proszę ocencie moją stylówkę bałwana, bo nikt tego w sumie prawie nie zrobił i jest mi trochę przykro. I w ogóle zostawcie jakąś łapkę w górę i subskrypcję możecie też zostawić. Dobra, dzięki. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film na środku. Właśnie możecie kliknąć tego suba i bye!